Siemaneczko! <laughs> Siemaneczko, moi drodzy, ja nazywam się Surmi, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Oglądajcie koniecznie do samego końca, bo będzie się działo. Będzie się działo w dzisiejszym filmie, moi drodzy, ponieważ dzisiaj znowu sprawdzimy, w którym wagoniku rollercoastery są bardziej ekstremalne i dzisiaj udamy się na takie kolejeczki jak na Boomeranga, na Dragona, czy też na Zadrę. Dlatego oglądajcie do samego końca i lecimy sobie na pierwszą kolejkę, czyli na Boomeranga. I znajdujemy się, moi drodzy, na Boomerangu. Kolejeczka cechuje się tym, że jedzie do przodu, jak i zarówno do tyłu. Teraz się znajdujemy na takim fajnym spadku, gdzie sobie lecimy w dół. Juuu. Ale fajnie. O, i teraz będziemy najwyżej, bo z tyłu tutaj nie wyjedziemy. Fajny komentarzyk. Tu jesteśmy wysoko. Teraz jedziemy sobie do tyłu. I jesteśmy jakby teraz z samego tyłu. Można by tak powiedzieć. Ziu.
I foteczka z tyłu zaraz będziemy.
Dobra, moi drodzy, teraz znajdujemy się z samego tyłu. Teraz wyjedziemy sobie na najwyższą wysokość. Znaczy na wyższą wysokość niż jak siedzieliśmy z przodu. Za to w tamtym miejscu wyjedziemy na niższą. Zobaczymy, jakie będą odczucia z tyłu. Bo zawsze, znaczy w poprzednich filmach zawsze wygrywał tył. A jak będzie tutaj? No dobra, lepiej jest z tyłu trochę, no nie? Początek fajniejszy z tyłu. Lepszy spadek, fajniej odczuwalny.
Ale tu wyjedziemy niżej.
Ale tutaj jest słabiutko, tutaj jest słabiutko. I do tyłu jak się jedzie? O, trochę lepsze przeciążenia są z tyłu, no nie? Tak troszkę lepiej czuć po prostu jak się siedzi z tyłu. Jak mi się wydaje, lepsze odczucia. Boomerang jest to taka kolejeczka typowo dla rodzin, dla najmłodszych, dlatego zarówno jak i z przodu, jak i z tyłu nie było jakiejś wielkiej różnicy. Można by to tak nawet porównać do Energusia. Czy sobie usiądziecie z przodu, czy sobie usiądziecie z tyłu, praktycznie będziecie czuć to samo. Jednak tutaj była taka różnica, że z tyłu no gdzieś o tyle było bardziej ekstremalnie. Pierwszy spadek był bardziej ekstremalny, później jak jechaliśmy do tyłu, były troszeczkę lepsze przeciążenia, troszeczkę nas tutaj z tyłu bolała głowa, dlatego z tyłu wydaje mi się, że było bardziej ekstremalnie, ale nie o wiele. Dlatego czy sobie usiądziecie z przodu, czy z tyłu, nie ma wielkiej różnicy, ponieważ tak jedziecie do przodu i do tyłu, więc jak siedzicie z przodu, to tak pojedziecie później do tyłu i będziecie jakby ostatni, więc to nie ma naprawdę znaczenia większego, dlatego boomerang to jest taka uniwersalna kolejeczka, więc zarówno gdzie sobie usiądziecie, będziecie mieć podobne odczucia, ale teraz sobie idziemy na Dragona i tam myślę, że już będzie różnica, dlatego oglądajcie dalej. Znajdujemy się, moi drodzy, na Dragonie i zaczynamy sobie od ostatniego wagonika. Zobaczymy, czy będzie ekstremalnie, ale myślę, że tutaj również będzie bardziej ekstremalnie z tyłu, bo ten spadek jest tutaj ciekawszy. Ło, dobra! Ło, jo, Jak to jest fajnie z tyłu, Dawid. Ja pierdzielę. Jo, dawno... O, z przodu też dawno nie jechaliśmy, ale z tego, jak mi się wydaje, z tyłu jest lepiej. Ja już to wiem. Ale pójdziemy jeszcze do przodu, sprawdzimy dla pewności. Ale spadek był zarąbisty, no nie? Ale był kozacki. Wow. Ale zatrzymanie dziwne, no nie? Teraz jedziemy sobie z samego przodu i myślę, że nic z tego spadku nie pobije, jak siedzieliśmy z tyłu, bo naprawdę był kozacki, aż się go wystraszyłem. Fajna była adrenalinka, bardzo, bardzo, ale to bardzo fajny. No i tutaj jest to zatrzymanie, jest puszczenie, które jest fajne, ale trwa za krótko. Nie, to nie jest to samo co z tyłu, no nie?
Z tyłu zdecydowanie lepiej.
Z tyłu było zarąbiście. No jest tu fajnie, ale tył wygrywa. Tu jest tak, bo...
Wygrywa, wygrywa.
Nie, odczucia tutaj są o wiele gorsze.
Ale ładniejsze widoki.
No tak, wiadomo, z przodu ładniej widać. Z tyłu, moi drodzy, jest o wiele bardziej ekstremalnie, więc jeżeli ktoś chce jak najwięcej wyciągnąć z tej kolejki, siada z tyłu. A jeżeli ktoś chce po prostu tą kolejkę przeżyć, niech sobie usiądzie z samego przodu, pierwszy, drugi, trzeci wagonik, bo tam jest o wiele mniej ekstremalnie, ale uwierzcie mi, lepiej wyciągnąć z tej kolejki jak najwięcej, bo te wrażenia przy tym pierwszym spadku są naprawdę niewyobrażalne. Osiągamy takie fajnie się czujemy. Dlatego usiądźcie sobie z samego tyłu, jeżeli ktoś się nie boi, posłuchajcie mnie, bo jest fajnie, bardzo, bardzo fajnie i do tej pory, jak ja robiłem te wszystkie porównania, czy z przodu, czy z tyłu, to akurat na Dragonie jest największa różnica moim zdaniem, ale zobaczymy, jak będzie na Zadrze, bo tam nie miałem jeszcze nigdy w życiu okazji jechać z samego tyłu, więc samemu się zastanawiam, jak będzie, zobaczymy za chwilę. Okej, moi drodzy, zaczynamy sobie od pierwszego wagoniku na Zadrze. Woohoo!
No. Ja nie lubię już tej zadry.
Oj, ja też jej nie lubię. Ej, patrz, nowe są te...
No. Jest z dwóch stron.
Tak, ale to z dwóch stron już było chyba. Albo nie było? Nie wiem. Inaczej się teraz trzyma. Klaudia by była bardziej zadowolona. <laughs> Kto pamięta Klaudię, ten wie, o co chodzi. O, w mordę jeża. Ale będzie przerąbane. Fajny komentarz. Ja pierdzielę. I teraz, Dawid, jestem tak zesrany.
Lecimy! Ja pierdolę.
Ale to tak zesrany. Ja pierdzielę. Woohoo! Woo! They see me rolling. Woo!
Jo! Ej, ale mi się bał. Ej. Okej, znajdujemy się teraz z samego tyłu. Oj, będzie źle. Oho.
Jak to zacząć? Fajny komentarz.
I jeden ode mnie. Fu. Ja pierdzielę, tu nie ma zatrzymania.
Polecimy.
Będzie jak na Dragonie. Ja pierdzielę. Teraz się trzymam.
Ręce do góry daj.
Jestem dość napięty.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No na pewno. O kurde jeża. Fuck. O.
Ej, źle się czuję teraz.
Źle się czujesz?
No, głowa mnie zaczęła boleć. Naprawdę, w ostatnim dużo większe przeciążenia są.
Fajnie było. Ale było... O. Na Zadrze z tyłu było bardziej ekstremalnie, ale no to myślę, że to wszyscy wiedzieli. Dlaczego? Z przodu jest fajne zatrzymanie, podobnie jak na Hyperionie, później jest spadek. A znowu jak jedziemy z tyłu, przed tym łukiem już nas zaczyna brać ta prędkość, ale nie było to takie bardzo duże szarpnięcie jak na Dragonie. Na Dragonie po prostu nami zrobiło tak, że polecieliśmy za tą kolejką, ta kolejka nas porwała. Było naprawdę fajnie. Na Zadrze też było bardzo fajnie, aczkolwiek ona nas tak nie porwała. Troszeczkę była słabsza różnica niż na Dragonie pomiędzy tyłem a przodem na Zadrze, ale było bardzo fajnie i dla bardziej wymagających polecam usiąść wam z samego tyłu, a dla takich, którzy chcą po prostu przeżyć tą kolejkę, to udajcie się gdzieś tam do przodu, bo tam naprawdę jest o wiele słabiej. No i myślę, że to wtedy przeżyjecie, ale jak ktoś jest żądny emocji, dobrych wrażeń, niech sobie usiądzie z tyłu, bo naprawdę warto. No i fajnie jest doświadczyć zarówno z pierwszego wagonika, jak i z ostatniego właśnie Zadry, bo jest co porównywać, jest co oglądać, jest co podziwiać, dlatego jeżeli tu będziecie, przejedźcie się dwa razy, a jeżeli będziecie musieli raz, to zadecydujcie mądrze, zarówno na pozostałych kolejkach, czy chcecie usiąść w pierwszym wagoniku, czy może w ostatnim, czy po środku. To wszystko zależy od was. Mam nadzieję, że wam to przybliżyłem. Ja wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć!